Mamy streama zrobienia zdjęcia, jak tam wchodzimy.
Na mieście jak podchodzą, to luz, bo to jest takie zrobienie foty i pójście dalej, ale tam zrobisz jedno zdjęcie i zaraz 10 obok jest, nie?
Tak, ale jeszcze te ręce podajesz, a to oni mają na tych rękach.
Bez kitu.
No.
A i sam wczoraj gadał, żeby z żółwiki zbijać.
No ja żółwiki zbijam, kurwa. Nie no, ja piony skleję, kurwa, tak.
Lepiej będzie żółwiki. Jak ja słyszę, że gościu do mnie mówi żółwik, tylko
Nie no, to też są widzowie, także wiesz, oglądają, coś im się należy, jak chociaż jakieś głupie zdjęcie.
Nie no.
Ale serio, jak jest natłok tego, tych zdjęć, wszystkiego, no to tak.
No jest to męczące, jak jest takie kurde natłok, no.
psiknę się kurwa perfumem.
Temu trzeba sobie robić.
Bo tak gdzieś tam w biegu na mieście z kimś pogadać.
Tak jak kiedyś robiliśmy, trochę zdjęć, trochę przerwy.
Tak, tak, tak.
Zwijka. Mówisz, przyjdę za 10 minut.
Ale na PGA nie ma takiego miejsca, żeby odpocząć, to jest najgorsze.
O.
Nie ma, bo chodzą. Ja w tamtym roku byłem. Co jest najśmieszniejsze teraz, to mieszkam w tym PGA.
<laughs>
<laughs> No byłem w tamtym roku, to se kółka robiłem dookoła i cały czas za mną chodzili.
Ja pierdolę. Tak?
Tak.
Kurwa.
Wiesz, bekę se kręcę, mówię, pochodzę z wami, zobaczę, czy mnie będziecie śledzić. Stary, zachodzili mi drogę.
Ty masz tą maskę z
Bym tak nie mógł codziennie IRL-a. Ja robiłem 2 razy w tygodniu maksymalnie.
Mhm.
Mick Nicholson, spokój tam.
Ja lubię te IRL robić.
A mam od Franka wiadomość na Insta.
Nie piemów nawet.
No dobra, no.
A zależy co, bo ja <laughs> kiedyś na streamach jakiś
No nic, mam wiadomość od Franka i to dość niedawno. Nic, normalna wiadomość, czy tam coś robimy, jakiegoś IRL-a.
O, no to dzisiaj Meduska łączy ludzi, kurwa.
Alik do tego
Kurwa, my się ukrywamy jak kurwa ten.
Ja to takiego mam stresa, tak dawno nie byłem na kamerze. Tu kamera, tu kamera.
Kurwa, pierdol to, stary.
nie ma czym się stresować.
Wszystko jest luz. Zobacz.
No.
Cyk.
Versace.
Patrz.
Jak gangster.
Zobacz.
Kurwa.
Incognito jesteś, a ja kurwa nie zakryję mojej mordy.
Pokaż. No i się wpierdala.
Ale nie jesteście z Poznania.
Czemu?
Aby kurwa byśmy robili zadymę.
Kurwa. Ale Kongo, tygrysy!
Co jest? Jesteś szalony jesteś.
Nikt nie zareagował, stary. Halo!
Ty, że masz tak mordę przy ludziach?
No a jak, stary?
Kongo tygrysy?
Kurwa, tygrysy, zwierzyna, wszystko.
Ci ktoś wykurwi na łeb?
Jest niesamowite. Nie pisze daj soft cringe, nie ma takiego czegoś jak cringe. To jest tylko złudzenie.
To ja trzymam telefon.
Powiem wam tak, jak chcecie być mało nieśmiali, to wyrzucacie tą cechę z życia i nie działa.
Cześć dziewczyny. Na targi idziecie, czy gdzie? Nie? Szkoda. Gierki, takie rzeczy, internetowe tematy. Nie? A wy czym się zajmujecie?
Jest niesamowite.
Ale czym? Yo! Jakie tematy by was interesowały?
Co, Franio, powiesz?
Że jestem giga zmulony.
To trochę przypał, co?
Właśnie widziałem na obiad.
Wczoraj z meduzą do 8 chyba balowaliśmy.
Ciężko było, nie? Na obiedzie.
Chłopie, no.
Ty, meduza jak uśnie, on usypia w minutę, a jak przez pół godziny usnąć nie mogłem.
No bo cały dzień energiczny, to później pada, wariacie.
Zaczął chrapać.
Dobra, gotowy?
Wiecie jakiś fame, Rafał?
Tak, gotowy?
Dawaj.
Ucieczka.
Franio!
Na razie chłopaki, nalajcie.
Siema. Siema, siema.
Siema, siema, Franio.
Raz działa, raz nie działa. Siemano. Ty, jak tu się stąd wychodzi?
No, za mną. Za mną, wariat.
Dawaj jakąś boczną drogą.
Boczną to w prawo, bo będziemy pod moją chatą.
Dawaj, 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 dawaj. Kongo TV! O ja pierd... O, ja pierd...
Ej, wariaty, nie ma zdjęć.
To się kurwa.
Bierz ten wózek tej.
Pierdalamy.
Problem. To też ciężko, bo każdy będzie cię naśladował.
Wiecie, że oni do galerii z wami pójdą i tak.
Wariaty, jedziemy stąd.
Idziemy pochillować przy lodziku, co?
Powinien ktoś nagrać TikToka zza pleców i youtuberzy pogonieni. <laughs> Jak my kurwa uciekamy, jakbyśmy mieli wpis.
W normalne miejsce.
A co oni za nami? Po co oni za nami idą?
Nie wiem, myślą, że my do auta pójdziemy, a my kurwa do Ubera <laughs> uciekamy.
I po chuj ludzie za nami idą. Człowieku, czuję się prześladowany, stary. Podstawówka mi się przypomina.
Franio, Franio, mogę ci zbać?
Dobra, już to idziemy, zaraz nie będzie zrywało,
Franio, mogę ci...
O, myślę, że nafcia.
wszystko będzie elegancko, będziemy bajerkę kręcić, będzie Kongo.
Opieć komandosa? Franio.
Cześć, można zdjęcie?
Z kim?
Stary.
Z wami, z
Ale my jesteśmy, skończyliśmy się, my nie mamy już chłopie widzów.
Dzięki.
Dawajcie szybką fotę. Szybka fota to 2 godziny.
Dawaj, weź mnie przepuść. Idę za Rafonem, stary.
Ale ja nie jestem znany. Ja nie jestem znany. Wiem wszystko, nie?
Na milion lat.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, i tak jest spoko, jak pospotkamy widzów, a nie jak kurde lecą jak to...
Ta, to musi być mniejsza...
To musi być vibe taki.
Kurwa.
Nie, mniej ludzi po prostu.
Mniej ludzi. Bo ja się czuję taki osaczony.
Wczoraj na PGA to było jeszcze okej w miarę. Tak teraz patrzę, porównuję.
Dzięki.
Siemano, chłopaki.
Trzymajcie się, panowie.
Na razie.
Siemano, hej. Ja się czuję takie osaczenie takie czuję i to wysysa ze mnie energię. Tutaj my mieliśmy grę miejską, chłopie.
Działa stream? Jak działa stream, napisz coś kaszanka z miodem. Rafon, dawaj do Warszawy i robimy Kongo.
Tak. Ale on nie może, stary, on ma dziecko, wiesz, kobietę, to też tak łatwo nam
A,
Tak.
się mówi.
bez hitu.
Ale jestem mobilny.
Ale jest mobilny tygrys. Kołacz ma 1000 kalorii.
Stary, i tak na PGA nie wracamy, bo to nie ma co.
Ale kołacz ma 1000 kalorii.
A co ty liczysz kalorie na wyjeździe, ty?
Tak.
To idziemy na kołacza?
Ja cię złapię za kołacza zaraz.
<laughs> A zjesz kołacza? No to idziemy na kołacza i loda tutaj. Ja stawiam, panowie.
Kołacza?
Bo moja mama do mnie zadzwoniła. Ty dziadu, czemu Franio ciągle za ciebie płaci?
Tak? Płacisz za niego?
Wstydzę się za ciebie.
No i to, ale to wiesz, my mamy na zmianę praktycznie.
Na zmianę, ale akurat jak jest live, to akurat on płaci.
To, że on karty teraz zapomina.
I mama do mnie, ty dziadu, mi wstyd za ciebie, czemu Franio ciągle płaci, biedny.
No.
Czekaj.
Tygrysy i tygrysice. Twitch TV Kongo. Ja już chcę do Warszawy, widzowie, ja już nie daję rady w tym Poznaniu. Trzeba robić content w Warszawie. Miasto, ulica, wiecie. Te sprawy. Bo tu jest za dużo się dzieje. Jest ciężko tutaj live robić. Dawaj. Te live'y z Poznania tak trochę oddają, ale w Warszawie chyba jest lepiej. Co?
Zależy w jakim, o jakich kategoriach mówimy. A teraz tu jest taki dym, bo wiesz, bo jest PGA, nie?
Dzisiejszy dzień uważam za słaby, po prostu.
Ale my dopiero rozpoczęliśmy z tą lodziarnią.
Ja już mam opony zimowe założone. Na zimówkach w taką pogodę to auto stoi w miejscu. W ogóle nie chce jechać.
Nie wytrzymam, kurwa.